Bonjour, nazywam się Ania Trusewicz-Michalska. Bardzo mi miło zaprosić Was na moje lekcje francuskiego. Cieszę się, że będę mogła się z Wami spotkać, ponieważ prowadzenie zajęć z francuskiego jest realizacją moich wielkich marzeń. Tak naprawdę po dwudziestu latach pracy w korporacji od kilku lat mam przyjemność uczyć we VOILA i jest to dla mnie wielka, wielka przyjemność i radość. Po prostu bardzo lubię to robić i cieszę się, że będę mogła z Wami prowadzić zajęcia. I mam nadzieję, że będziemy mieli okazję do spędzenia trochę czasu razem, z dużym naciskiem na skuteczność, ponieważ na moich zajęciach mówimy cały czas po francusku od najniższego poziomu, ale uwierzcie, jest to możliwe. Zapraszam serdecznie. Voilà! <laughs>